Witam, witam wszystkich w drugim dniu turnieju. Nie zapomnijcie dać subcia, łapki w górę, no i dzwoneczek. No to zaczynajmy. Zobaczmy, jak nam pójdzie w tym drugim dniu. Dwóch żółtych, czerwony, zielony. Może byśmy zmienili tu na niebieskiego. Zaryzykujemy. I nie ma. Damakier ma dosyć życia. Skupiliśmy się bardziej na niej, żeby ją ściągnąć. No to ładujmy sobie tych zielonych, co mamy. A resztę to trzeba improwizować. Tu pójdzie na Vivien. No niestety, niestety ten kolor coś słabo podchodzi. Jeszcze Wiwka nam zmniejszyła defa na kostiumie, dosyć sporo go zmienia. No, w Damekier ładnie dosyć poszło. Dobra, ale ona nam teraz włączy prowokację i będzie ciężko. No nic, próbujemy. Niech przyjmuje wszystko na siebie. Zielone. Próbujemy, czy ją dobiją. Na szczęście się udało przed uleczeniem Wiwki i z dezaktywacją całą. Czemu te niebieskie nie chcą podejść? No to próbujemy, próbujemy. No coś podeszło. Próbujemy tym magnim ściągnąć tą Wiwkę, ale jeszcze to i tak jeszcze nie koniec. Jeszcze Matka Mróz nam może bardzo, bardzo dużo namieszać. No dobra, załadujmy sobie w środeczku. Na Isarnie coś podbijmy, tylko żeby nam jej nie ładowało. Właśnie. No, teraz ta Matka Mróz to już nam całkiem sprawę zamiesza. No, na szczęście nie było tragedii. Dobra, to może skupmy ten John powinien dosyć dostać. Isarnie. Próbujemy. Nie poddajemy się, walczymy do końca. Tarlak. To Johna byśmy sobie załatwili. Pięknie. I skupili się na tej Matce Mróz. No dobra, to zróbmy sobie razy dwa tu. Pięknie, odpalmy jeszcze tarlaczka. I sarnię powinniśmy ściągnąć. I teraz spokojnie, ach. Na szczęście, na szczęście. No ten jeden klocek chyba załatwi nam sprawę. No ciężka walka, ciężka, ale poszło. Następną zobaczmy. Zielonych. Zielonych na czerwonych trzeba zagrać. No, to idziemy. Marianka robi dużo uników. Baldurek fajny. Śmiały kieł. I zobaczmy. Zobaczmy, jak to pójdzie. Standardowo. Mamy wszystko inne. Teraz są niebieskie. Coś podeszło nam tych czerwonych. To próbujemy od razu. Nie ma co czekać na lepsze. Zrobimy sobie może tutaj tak przesuniemy. Podbijemy zielone i potem czerwone. No. Dobrze. Jeszcze raz podbijmy zielone. Bym sobie podbił jakoś tarlaka, ale niestety nie ma innej opcji jak diament, żeby to tu bardziej tak sensowniej zbić. Ach. No wszystko nie w naszym kolorze. Spróbujmy, czy coś tu się dużo przesunie. No widzicie, wszystko szło. Na szczęście ten Finley trochę. Tu go ściągniemy czerwonymi. <laughs> Zielonych. No to uderzmy tak. No nawet nie mamy co załadować. Przesuńmy tu może coś zielonego podejdzie. No na szczęście podeszły zielone i czerwone, ale czy zdążymy? Czy zdążymy? Raczej już marne szanse. Dobra, no to próbujemy jeszcze mocny atak, co tam no wyjdzie.
Zielonymi. Czerwonymi. No, niestety nie poszło. Nie poszła druga walka. Żeby te czerwone szybciej podeszły tak jak pod koniec, to byśmy to sobie spokojnie wygrali. No tu z kolei musimy te czerwone zmienić na niebieskie, ale no przydałoby się też na... No, ja bym tak zostawił czerwone, w miarę w czerwonych wchodzą. Może teraz lepiej nam podejdą te czerwone. Zróbmy sobie diament. No widzicie, co tu się dzieje, co tu się dzieje. No dobra, to sobie na spokojnie. Na spokojnie bijemy. Na spokojnie wszystkich. Jak jest kolor, to nawet jest czym bić. Fajnie to idzie. I jak to się mówi, tego w walkach oczekujemy. Koloru. No to teraz nasza kolej. No dobra. Druga, trzecia walka już poszła nam. Zobaczymy, co w dwóch ostatnich nam przyjdzie. No to zaczynajmy czwartą walkę. Zielonych na czerwonych. Musieli dać niebieskich, ale... No dobra, zaryzykujmy takie ustawienie. Coś idzie, coś tu mamy. Trochę, nie za dużo, ale mamy. Ale teraz już wszystko nam stanęło. <laughs> I znowu, jak to się mówi, potem Teluria nas zablokuje z regeneracją many. No, na szczęście nie jest najgorzej, ale chyba ją sobie wybijemy.
No niestety, Tarlak poszedł. Kogo byśmy mogli tutaj przyatakować? <laughs> No nie wiem, może spróbujmy tego śmiałego kła. O. Ciągle jesteśmy przyblokowani z tą maną troszeczkę przez tą telurię. Na szczęście już się to skończyło. No ale to nie zmienia faktu, że jak zwykle nie ma naszego koloru. Podładujmy sobie Liliannę, zdążymy tego śmiałego kła wykończyć. No słabiutko tego Alzar, teraz nam jeszcze najprawdopodobniej śmiałego kła zabije. No tak czułem. <laughs> Tak czułem. Kingston Baldura nam ściągnie. Ojejciu. Na Liliannę nic nie mamy. No. No spróbujmy, no szkoda, żeby nam kogoś zabiła. Nie chciałbym tu tego Kingstona ładować, ani Alzara. Spróbujmy sobie coś tu na środeczku przesunąć pięknie. Kingston nam najprawdopodobniej Liliannę, więc uderzmy co możemy. Standardowo. Standardowo. No nie wiem, ja bym się skupił na tym Alzarku, bo Kingstona może tu jakoś tymi czerwonymi wykończymy. Troszeczkę ich mamy. Nie za wiele, ale zawsze coś, no. Niestety jest brak tych czerwonych. No nic nie szło zrobić, no. Zobaczmy, co nam przyniesie ostatnia walka. No jak nic, trzeba pójść w niebieskich. <laughs> Jak nic.
Zobaczymy. No jest trochę czerwonych, jest niebieskich. W końcu nie jest najgorzej. Zajmijmy się może tą telurią. Jestem ciekawy, czy Mariannę zabijemy. Poszło, no to może zróbmy tu diament, tu chyba wejdzie jeszcze. No niestety nie udało się dobić tego tyra. To nam się tutaj troszeczkę poodradza. Troszkę many mniej, ale to nic. Przepraszam bardzo. Na szczęście choć tu jedna chyba walka nam ostatnia pójdzie bezproblemowo. Chyba że Tyr będzie tutaj nam się odradzał i odradzał. No. To, co mówiłem. Troszkę to potrwa. No dobrze, no to się pobawimy. No i w końcu się udało. No to tym razem 2 do 1. Mówię 2 do 1. 3 na 2. Dwie porażki, 3 wygrane. Zobaczmy jeszcze, jak to się spisuje drużyna obronna. O, tym razem zeszliśmy na D. 5 porażek, 3 zwycięstwa. No ciężki turniej, ciężki. No dzięki, dzięki za ten drugi dzień turnieju.